Iga Świątek przegrała mecz z Amandą Anisimową. I są tacy, którzy powiedzieliby, no spoko, dzień jak co dzień. Akurat Iga w ostatnim czasie przegrywa coraz częściej i trochę nas do tego przyzwyczaiła. Ale ja mówię hola hola, bo zauważmy, że taki dzień jak miniona środa, czyli dzień, w którym Iga Świątek przegrywa drugi mecz z rzędu, nie wydarzył się od czterech lat. Oczywiście tę statystykę trochę zakrzywiają W T A Finals, no bo to taka specyfika akurat ostatniego turnieju w roku, bo no przecież na ogół po odpadnięciu z imprezy w pierwszej rundzie kolejnej nie grasz z jedną z najwyżej notowanych tenisistek na świecie, a Iga Świątek po przegraniu z Eleną Rybakiną zagrała z Amandą Anisimową. Ale w sumie, czy to nie oznacza może jakiegoś kryzysu, jakiegoś końca pewnej epoki w karierze Igi? Na to pytanie dzisiaj, być może ku waszemu rozczarowaniu, nie będę szukał odpowiedzi. Postaram się bowiem w swoisty sposób podsumować ten sezon dwa tysiące dwudziesty piąty w wykonaniu Igi. Sezon, który był, no właśnie, jaki? Zacznę od rozstrzygnięcia kwestii, która pojawia się tak naprawdę na końcu każdego roku, bo to właśnie wyłażą z tych swoich nor eksperci i mówią, czy Iga Świątek zagrała dobry sezon, czy zły. I ludzie, no nie tylko eksperci, ale i cała opinia publiczna, opinia tenisowa w Polsce dzieli się na dwa obozy. Jedni mówią, że Iga zagrała sezon dobry, na co ci przeciwnicy tej tezy, którzy uważają, że wcale taki dobry nie był, naskakują na nich. Z kolei ci, którzy uważają, że Iga spisała się dobrze, naskakują na tych, którzy uważają, że spisała się źle. I tak to koło toczy się przez około tydzień. Takim dyskusjom zawsze sprzyjają wypowiedzi jakichś tenisowych autorytetów. No, ja póki co za tenisowy autorytet jeszcze się nie uważam, ale chętnie poczytałbym dyskusję w komentarzach na temat tego, jaki ten sezon w wykonaniu Igi był waszym zdaniem i do tego was bardzo zachęcam. Teraz jesteśmy w podobnym miejscu. Porażką w W T A Finals, no i odpadnięciem już na fazie grupowej Iga zakończyła swoje starty w tym roku. Nie pojawi się już nigdzie, no bo też tego grania w wykonaniu żeńskim nigdzie nie będzie. Tak więc to czas, aby pochylić się nad ostatnimi miesiącami w wykonaniu Igi. I od razu mówię, poszukiwacze taniej sensacji możecie rozejść się do domu, ponieważ uważam, że nie sposób nie nazwać sezonu, jaki ma za sobą Iga, sezonu z wygraną imprezą W T A tysiąc, a co najważniejsze sezonu z wygranym turniejem wielkoszlemowym niżej niż dobry. I jestem w tej sprawie dość brutalny, to znaczy jeżeli ktoś zaczyna w moim towarzystwie mówić, że Iga nie ma wcale takiego dobrego sezonu, no to zaczynam się zastanawiać, halo, co musiałaby zrobić, aby w głowach takich osób, takich sceptyków ten dobry sezon za sobą mieć. No to chyba musiałyby być co najmniej trzy turnieje wielkoszlemowe, no z pięć imprez W T A tysiąc i jakaś niesamowita seria bycia światową jedynką w rankingu. Uważam, że za Igą jest sezon, który bardzo ciepło będziemy wspominać po latach, bo aż serce będzie się, no przynajmniej mi radowało, gdy będę myślami wracał na korty Wimbledonu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To była historia, to było coś, co nie wydarzyło się nigdy. No, mieliśmy Jadwigę Jędrzejowską, Agnieszkę Radwańską, ale na szczyt, na szczycie Wimbledonu, choć w Wielkiej Brytanii jest dość płasko, więc może to nie najlepsze określenie, no po ten niezwykle charakterystyczny puchar sięgnęła do tej pory no tylko jedna Polka. Jest to Iga Świątek i jest to wydarzenie, które moim zdaniem jest absolutnie najważniejszym wydarzeniem, nie tylko tenisowym, ale i najważniejszym wydarzeniem sportowym w tym mijającym roku w naszym kraju. Jednakże to, że za Igą jest sezon dobry, jak to sam określiłem, nie oznacza, że to jest sezon nieskazitelny, ponieważ ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok, który nam szczęśliwie lub nieszczęśliwie mija, był rokiem, w którym oglądaliśmy największe wahania w grze Igi. Przypominam sobie zwłaszcza okres pomiędzy turniejami na Bliskim Wschodzie a turniejem w Rzymie, gdzie Iga była w największej zapaści i gdzie chyba wszyscy troszkę drżeliśmy o jej postawę na turnieju Roland Garros. No bo akurat jeżeli chodzi o te turnieje cyklu W T A, wyłączając wielkie szlemy, no tutaj jakiegoś wielkiego szału nie było. Ale z drugiej strony, czy czasami Igi Świątek nie lubimy rozliczać właśnie przez pryzmat tych czterech najlepszych imprez sezonu? No bo jeśli tak, to śmiało mogę powiedzieć, że za Igą jest sezon fenomenalny. Triumf na Wimbledonie, półfinały w Paryżu i w Australii, z czego ten drugi przegrany dość nieznacznie z Madison Keys, no i ćwierćfinał na U S Open. To są fantastyczne wyniki. Naprawdę powtarzalność Igi w tych najważniejszych imprezach, mimo nie najlepszego sezonu, no tak, że tak się wyrażę, w tych turniejach powszednich, to jest coś, z czego możemy być bardzo dumni w wykonaniu Igi, ponieważ w wielkich szlemach pokazywała się ze znakomitej strony. No tak naprawdę tylko jeden mecz zagrała, może ujmę to tak, troszkę słabiej. To był oczywiście półfinał Rolanda z Aryną Sabalenką, gdzie no, ostatni set W ostatnim secie przegrała dość dotkliwie. No a poza tym tych problemów Igi Świątek nie było widać. Problemów z Miami, problemów z Madrytu, problemów z Rzymu nigdzie na tej najważniejszej tenisowej scenie nie było widać. I popatrzcie, jaki to jest chichot losu, że akurat te najmocniejsze karty w dyskusji przemawiającej za tym, że Iga Świątek rozegrała dobry sezon, należą do turniejów w Cincinnati i turnieju wimbledońskiego, czyli imprez, gdzie z historycznego punktu widzenia Idze wcale tak dobrze nie szło. Ale tymi triumfami Iga naprawdę się broni, bo są tylko trzy tenisistki, które w tym roku zdołały wygrać zarówno Wielkiego Szlema, jak i turniej W T A tysiąc. Jest to oczywiście Aryna Sabalenka, Coco Gauff oraz Iga Świątek. No i to daje nam potwierdzenie tego, jakie, jaki obecnie mamy stan rywalizacji w tenisie, jakie są obecnie trzy najlepsze tenisistki świata. Tak więc, składając do przysłowiowej kupy to, o czym tak przez ostatnie minuty się produkowałem, moim zdaniem za Igą Świątek dobry sezon. Sezon bardzo dobry, jeżeli chodzi o wielkie szlemy. Sezon nie tak dobry, można powiedzieć słabszy, przeciętny, jeżeli chodzi o imprezę niższej rangi i tym imprezom chciałbym teraz kilka słów powiedzieć. No bo o tym, że Iga grała tak naprawdę profesurę w wielkich szlemach już mówiłem, więc skupmy się teraz na imprezach z cyklu W T A i na tym, czy w sumie możemy krytykować Igę. Gdy tenisiści wchodzą na Arthur Ashe Stadium, największy tenisowy obiekt na świecie, główną arenę U S Open, gdzie są rozgrywane najważniejsze mecze, wita ich tablica z napisem, z cytatem pochodzącym od Billie Jean King. Cytat ten głosi, że presja to przywilej i gdyby tak o tym pomyśleć, to faktycznie Billie Jean King ma rację, ponieważ ten cały szum medialny, takie krytyczne ocenianie to coś, z czym mogą mierzyć się tylko najwięksi. I to, że my pochylamy się nad grą Igi Świątek, że próbujemy doszukiwać się jakichś mankamentów. Oczywiście mówię to w granicach kultury, z zachowaniem krytyki, a nie z jakimiś szmatławcowymi nagłówkami. No to już rozgraniczałem przy okazji któregoś odcinka na moim kanale, więc zachowujmy wciąż, chciałbym, abyśmy zachowywali te proporcje. Mówię tu tylko o takiej prawdziwej krytyce i w miarę prawdziwym dziennikarstwie. Wracając, to, że Iga Świątek jest właśnie poddawana pod taki publiczny sąd, świadczy o jej wielkości. No bo jeżeli myślicie, że media w Wielkiej Brytanii nie krytykowały gry Andy'ego Murraya, że media w Szwajcarii nie krytykowały gry Rogera Federera, a media w Hiszpanii nie krytykowały gry Rafaela Nadala, no to jesteście w błędzie. Ale właśnie ci najwięksi muszą się z tym mierzyć, ale to jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy, no bo to, że oni muszą się z tym mierzyć, wynika z tego, że mogą być tak oceniani, czyli wynika z ich wielkości. I właśnie, patrząc na szczególnie mecz z Eleną Rybakiną podczas tegorocznych W T A Finals, nie można było nie czuć przykrości. I na przykład słuchając ostatniego wywiadu Igi, który udzieliła Kanal Plusowi po meczu z Amandą Anisimową, nie można było tak troszkę się nie zasmucić. Ponieważ wydaje mi się, że sama Iga jest świadoma tego, że to, co kiedyś wystarczało do pokonywania zawodniczek stopu, teraz nie wystarcza. Iga Świątek mijający sezon zakończyła z najgorszym bilansem meczów z tenisistkami z top pięć rankingu W T A od kilku lat. Świadczy to o tym, że przeciwniczki nauczyły się, jak grać z Igą. I jeżeli Iga jest w dobrej dyspozycji, jest w stanie się im przeciwstawić, mecze są bardziej wyrównane, są trudniejsze, tak jak ten z Amandą Anisimową, gdzie no, o wszystkim zadecydowały tak naprawdę dwa przełamania, ale jeżeli Iga jest w słabszej dyspozycji, jak na przykład w Miami, czy w Madrycie albo w Rzymie, no to wtedy nawet i nie te najwyżej notowane tenisistki, a tenisistki notowane niżej, jak Aleksandra Eala, jak Danielle Collins, mogą z nią wygrać. Wiecie, za co kocham tenis? Za to, że praktycznie każdego tenisistę albo tenisistkę da się rozrysować, że da się podejść do meczu taktycznie przygotowanym perfekcyjnie, z genialnie rozrysowanym planem przez trenera, ale jednocześnie czasami po dwóch rozegranych gemach okazuje się, że te wszystkie plany nadają się do kosza, bo przeciwnik nas zaskakuje czymś nowym. I właśnie tego brakuje mi u Igi Świątek i tego mi brakowało w tym sezonie. Takiej reakcji na to, co dzieje się na korcie. Naprawdę kulało to w, podczas meczu z Jeleną Ostapienko, podczas meczu z Danielle Collins w tym sezonie, podczas tych spotkań, więc wtedy, no, gdy Iga miała ten swój największy kryzys w dotychczasowej karierze, było to bardzo widoczne. Było to też troszkę widoczne w meczu z Amandą Anisimową, która no, rozstawiała ją czy to choćby podczas U S Open, czy teraz podczas W T A Finals. Tak więc, jeżeli odczuwam jakiś ból oglądając mecz Igi, nie wynika on z tego, że Iga posyła jakieś słabsze forehandy, czy mniej potężne backhandy, że trafia w kort z rzadziej, że ma słabszą dyspozycję serwisową, ale wynika on z tego, że często brakuje mi takiej reakcji i zmiany podejścia do przeciwniczki w trakcie meczu. Mam nadzieję, że nad tym mankamentem Iga Świątek i Wim Fissette będą pracowali, bo teraz mają dużo czasu. Mamy początek listopada, Iga na korty wróci podczas United Cup, który startuje na początku stycznia, także tak naprawdę nasza najlepsza tenisistka ma dwa miesiące. Miesiące, które na pewno ja też bym poświęcił na jakieś wakacje, na odpoczynek, ale też jak wiemy, no, Iga jest bardzo pracowita i myślę, że w miarę szybko zacznie już sezon przygotowawczy, więc tak życzyłbym sobie, wam i Idze, aby ten sezon dobrze przetrenowała. No, znaczy się mam e, pewność, że ona nie będzie się obijała, no nie o to chodzi, ale że chciałbym, aby z tym nowym rokiem zobaczyć może nie jakąś rewolucję w grze Idzy, Igi, no bo nie oczekuję, jak nie wiem, większość, że Iga będzie posyłała dropshoty i chodziła do siatki. Nie, no to nie jest w D N A Igi. No, zapomnijcie, że taką Polkę będziecie oglądać. Nawet jak Iga zacznie tak grać, to myślę, że nie będzie zwiastowało to niczego dobrego, ale tak wracając, no chcę zobaczyć Igę trochę inną. Tak mówię, no nie, nie, nie spodziewam się rewolucji, spodziewam się ewolucji właśnie w kierunku tego czytania gry, w kierunku reakcji na to, jak gra przeciwniczka, no bo tylko w ten sposób Iga może pokonywać tenisistki z topu obecnie, bo mam wrażenie, graniczące z pewnością, że tak jak już mówiłem, Iga zorientowała się, że ten plan gry, który tak dobrze skutkował dwa lata temu, obecnie już tak dobrze nie działa. A więc kończąc ten odcinek, chciałbym Idze Świątek, choć na pewno tego nie zobaczy, życzyć miłych dwóch miesięcy. No i tak, mimo wszelkiej krytyki, bo krytyka jest czymś, z czym mogą mierzyć się najwięksi, ale krytyka nie przekreśla uwielbienia. Ja Igę uwielbiam i też przez to tak zależy mi na tym, tak zależy mi na jej meczach i tak chcę o tych meczach rozmawiać i doszukiwać się czegoś, co bym poprawił. To wynika z tego, że bardzo lubię naszą tenisistkę i też pamiętajcie, że to, iż ktoś o Idze wypowiada się w jakiś nieprzychylny sposób, kulturalny, to też zaznaczam, jakoś wytyka jej błędy, to nie wrzucajcie od razu takiej osoby do grona jakichś wielkich przeciwników Igi, no bo to ni- nigdy, no bardzo rzadko idzie w parze jedno z drugim. Tak więc życzę również Wam tego, abyście się zdążyli za Igą stęsknić. Ja mam wrażenie, że w styczniu wszyscy się za nią stęsknimy i mam nadzieję, że powitamy podczas United Cup świetnie grającą Igę. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mówię standardowe do zobaczenia, bo to, że pewnie nie tak dużo przez najbliższe dwa miesiące będę o Idze na tym kanale mówił, nie oznacza, że nie będą tu się pojawiały rzeczy. Rzeczy będą się pojawiały i zachęcam do ich śledzenia. Trzymajcie się!